Cześć wszystkim, tu Yoto Mama, przychodzę do Was z nowym vlogiem. Słuchajcie, u nas wczoraj wypadł pierwszy śnieg, więc Maja z Eliaskiem już się szykują do wyjścia, a Aisha z powodu tego śniegu wydaje mi się, że wyruszyła na poszukiwania świątecznych dekoracji, bo słyszę, że ona grzebie w naszej sypialni, a właśnie w sypialni mamy taki schowek, czyli takie pomieszczenie, gdzie przechowujemy świąteczne dekoracje, nie tylko świąteczne, ale też wielkanocne dekoracje, halloweenowe, czyli to jest takie pomieszczenie, gdzie są rury pod rekuperację, ale też jest miejsce na przechowywanie różnych rzeczy. Zaraz idę sprawdzić, co ona tam faktycznie znalazła. Życzę wszystkim miłego dnia, zostańcie z nami. Słyszycie to, tak?
Pomocy!
Aisza, co tu się... Serio?
Pomocy! Nie mogę!
Aisza, powiedz mi proszę, co tu robisz?
Ja e, szukam ozdoby świątecznej.
No mówiłam, wiedziałam, przed chwilą zaczęłam nagrywać vloga i już wiedziałam, co tu się dzieje.
Pierwszy śnieg wypadł, e, trzeba udekorować pokój, dom.
Słuchajcie, tutaj mamy... Tu jest choinka, czy co? Co my tu mamy?
Nie wiem, jakiś świąteczny worek.
<laughs> Ja wiem, tu jest strój Mikołaja. Ale chyba w tym roku Elias nam już nie uwierzy. Tu mamy jeszcze kolejne duże pudło z dekoracjami. I też mamy tutaj choinkę. Słuchajcie, ta choinka w zeszłym roku u nas stała i na zewnątrz. Później stała też wewnątrz. Później też było w pokoju Aiszy.
Idę dekorować swój pokój.
Aisza, wiesz co, najpierw przed rozpoczęciem dekorowania domu musimy ten dom wysprzątać, a nie na odwrót, Aisza.
Patrz, mamo, ten Mikołaj ma okulary jak ta taka wróżka, elfaba. Pamiętasz?
Nie.
Oglądaliśmy taki ser- film, taka zielona.
A, okej.
Ona, on ma też takie okulary. Ale fajnie.
Idziemy sprzątać, Aisza?
Co?
Idziemy sprzątać.
A co sprzątać?
Do domu.
Ja nie lubię sprzątania, ale ja lubię dekorować dom. Sprzątać? Nie. I lubię też zakupy. Uwielbiam. Szczególnie świąteczne i ubraniowe.
Chyba tak, tak jak każda nastolatka, tak?
Tak. O, kolejny Mikołaj, tylko już bez okularów.
Mam gdzieś, wiesz?
O, jaki fajny Mikołaj.
Przechowuję to. Aisza, okulary gdzieś mam, ale zazwyczaj te okulary znajduję, wiesz kiedy? Jakoś latem. I tak sobie myślę, muszę odłożyć do pudła e, z dekoracjami i tego nie robię, tak.
I później nie odkładasz.
I zimą już tego nie mogę znaleźć.
Musimy być.
<laughs> Ale fajna zabawa.
Będę jeździł tak cały dzień. Będziemy jeździć tak cały dzień. Że co ja mam wozić? A Adrian jeszcze tu zaśnie za chwilę. Patrz, mamo.
<laughs> Mały boss.
Relaks.
Ogólnie to jest taki pierwszy prawdziwy śnieg Arianka. Mysio, ponieważ dzisiaj...
Tak.
Oj, na zdrówko.
Na zdrowie!
Mamy w miarę luźny dzień i ponieważ już zbliżamy się w sumie do vlogmasów, a żeby vlogmasy były codziennie, no to potrzebny nam jest, Aisza?
On ta choinka, prezenty.
Sprząta.
Więc mam taki pomysł, że dziś ogarniemy podłogę w całym domu. Nie tak, że częściami ogarniamy, tylko całą podłogę w całym domu.
No.
Co ty na to?
To znaczy góry i dół?
Tak, proponuję się po prostu rozdzielić i ty ogarniesz na przykład dół, a ja górę.
Dlaczego dół? Ty wybrałeś mniejsze, e, mniejsze powierzchnię, tak?
No, powierzchnię tak, dlaczego nie? Ponieważ ja mam tego bobasa, który mi zawsze utrudnia zadanie.
Nie, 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 nie. On będzie iść.
Ty chcesz na górze?
Tak.
A ja wtedy wybiorę sprzęt, którym będę ogarniała podłogę. Co ty na to?
Prezenty, choinka.
A jeszcze ty idziesz z tatą, pomożesz mu sprzątać, okej?
Dlaczego ja? Weź się Maję.
Bo za dużo gadasz.
Mamy wiadro.
I mop.
Idziemy na górę.
Okej, powodzenia! Moim pomocnikiem w dzisiejszym wyzwaniu będzie mop elektryczny Philips OneUp serii pięć tysięcy. Mop jest w naszym domu już od jakiegoś czasu i powiem Wam, że to jest zupełnie inny wymiar mycia podłóg. Ten sprzęt jest dla takich ludzi jak ja, którzy nie przepadają za mopowaniem, ale niestety muszą to robić. Tym bardziej, że mamy w domu czwórkę dzieci. Podłoga e, musi być zawsze czysta, ponieważ Arianek wciąż raczkuje. I powiem Wam, że jeśli nie dbać o podłogę, no to skarpety będą po prostu na czarno. A więc o co chodzi z mopem elektrycznym? Słuchajcie, tutaj mamy dwa pojemniki na wodę czystą i na wodę brudną. Tutaj wszystko dzieje się automatycznie, nie musimy niczego moczyć, wyciskać, nie ma żadnej zabawy z wodą i wiadrem, z chlapaniem. Ja tego bardzo nie lubię, szczególnie, że w okresie jesienno-zimowo-wiosennym mam problem ze skórą dłoni. Mam zawsze przysuszoną skórę i jeśli nie muszę, no to staram się po prostu ograniczać kontakt z wodą. Technologia Philips OneUp polega na tym, że mop pompuje wodę czystą na podłogę i od razu zbiera wodę brudną, a raczej wpompowuje ją do tego drugiego pojemnika na brudną wodę. I właśnie dzięki tym dwóm pojemnikom woda czysta nie miesza się z wodą brudną. Mamy tutaj dwa poziomy wilgotności dla różnego typu podłóg. Mop po naładowaniu działa przez około siedemdziesiąt minut. Do zestawu jest dołączony płyn do mycia podłóg. Płyn jest skoncentrowany i ta mała buteleczka wystarcza na około czterdzieści cykli sprzątania. Płyn jest delikatny dla podłóg i środowiska, przyjazny dla dzieci i zwierząt domowych. Philips OneUp zużywa do dziewięćdziesiąt procent mniej wody w porównaniu z tradycyjnym mopem. Pady mopujące są wielokrotnego użytku. Można je prać w pralce w temperaturze do czterdziestu stopni. Mop dociera wszędzie, dosłownie wszędzie, do każdego zakamarka. Ruchoma głowica umożliwia sprzątanie pod meblami w trudno dostępnych miejscach. A teraz zobaczcie, w jednej ręce mam e, maluszka ważącego dziesięć kilo. W drugiej ręce mam mop elektryczny ważący jeden i dziewięć kilo. I nawet nie wyobrażam sobie, że musiałabym jeszcze podnieść wiadro z wodą. I w sumie nawet nie mam na to ręki.
Aisha, robimy tak. Ja będę mopował, a ty będziesz zmieniała wodę. Zmiana wody.
Aha.
Zmiana wody.
Znowu!
Chodźmy teraz sprawdzić, co się dzieje na górze u taty i Aiszy. Aisza, jak wam idzie?
Okropnie, a tobie?
No my z Ariankiem już umyliśmy cały dół.
Nie, nie wierzę.
Serio? I teraz patrzcie na to. Pozbieram całą waszą wodę i będzie czyściutko.
W jednej ręce dziecko, a drugi mop. Takim sprzętem i ja mogę sprzątać.
Chcesz jeszcze dziecku?
Dziecko? Tak.
Jak?
Fajne, damy radę. Zobacz, jak skręca. Synu, kupić ci taki mop na osiemnastkę. Tak.
Słuchajcie, zdążyłam umyć cały dół i jeszcze połowę góry, a akumulator jeszcze nawet nie jest rozładowany. Nie zdążyliśmy jeszcze z Mesiem podyskutować do końca odnośnie prezentu na osiemnastkę Arianka, a już podłoga jest sucha, więc robimy wyzwanie.
Biały skarpet! Mam tutaj takie białe skarpety. One są takie białe!
Zaraz będą czarne.
Ej, nie będą.
Co mam robić?
No wstać i biegać sobie.
Jak robił ty, a, a Elias.
Piruety.
I co?
Jaki kolor?
Białe.
Co?
Naprawdę?
Tak, totalnie.
Naprawdę?
Tak.
Serio?
On chce do ciebie chyba. I co, Mesiu? Jaki jest wniosek? Warto postawić na nowy, ciekawy, ułatwiający y, życie sprzęt?
Tak.
Wracamy do Was kolejnego dnia. Dziewczyny jadą na zajęcia gimnastyczne.
Znów się oczywiście spóźniamy.
Ratunku, obraz mnie atakuje.
Aisza.
A jeszcze ty jak zawsze już musimy wyjść.
No właśnie.
Wszystko wziąłeś?
Tak, oczywiście.
Plecak, woda, skakanka, guma.
Tak.
A pa, mamo.
Papa, mo, papa, Arian, papa, ma, pa, Arian, e, e, Elias.
A pa, Elias.
Aisza!
Tak.
Ej, o czymś zapomniałaś?
O, a, obręcz i e, dla Eliaska zupę.
Tak. Przywieziecie dla Eliaska zupę pomidorową?
Tak.
Tak.
Już na pewno teraz wszystko? Telefon.
Telefon, y, portfel, skakanka.
Ja zapomniałam telefon mój. Papa.
Pa, pa.
Pa, pa! Słuchajcie, otworzyłam zmywarkę, tu wszystko w porządku. Tu niby też wszystko ok i tu nagle pa, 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 pam. Tadam! I oczywiście czyja to sprawka? Arianka. Eliasek prosił o brokuły, więc gotuję dla chłopców.
Arian!
Kto tu wrócił?
Cześć!
Ty.
Ty.
On powiedział cześć.
Ty.
Ty. Ty.
Chodź.
Ty. Ty.
Kto jest?
Hej, Majuś.
Podasz śnieg z deszczem?
Naprawdę?
Suciu!
Chodź, chodź.
On czekał na was.
Am? Ty chcesz am? Cześć wszystkim, cześć. Ci.
Zdejmij kurtkę mu.
Ci.
Jak tam, Aisza?
Przyniosłam ci ciasto.
Tak?
Tak.
Słuchajcie, wcześniej dziewczyny przywoziły tylko zupę dla Eliaska. Teraz Aisza już nie wiem, który raz pod rząd dla mnie przywozi też ciasto.
Trzeci.
Słuchajcie, otwieram pudełko. Aisza, coś się zadziało chyba w szkole.
Ja też otwieram pudełko i patrzę, chyba mi przywrócili ciasto do góry nogami.
Jo, nie wiem, co, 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 co tu się zadziało, ale coś nie tak.
Co to jest?
Ale nas zasypało.
Wow. Bo jeszcze więcej niż wczoraj.
Szok.
Masakra.
<laughs> No, zobaczcie, tu ok. Tu jest nasze okno i nic nie widać. Słuchajcie, już wiem, o co chodzi z Eliankiem, dlaczego on ze mnie nie schodzi. Jest marudzący. W dzień prawie nie ma drzemek, a jeśli już jest na drzemce, no to się budzi z płaczem. Wychodzą mu zęby. Zauważyłam tylko na dole, dwie dolne czwórki na pewno. Nie dał się sprawdzić, czy górne też, ale obstawiam, że być może tak. Ale jeśli to faktycznie zęby, a na to wychodzi, no to on trzyma się naprawdę dobrze. I w nocy w sumie też dobrze śpi. Słuchajcie, będę już kończyła tego vloga. I jeśli dotrwaliście do końca tego filmu, napiszcie proszę w komentarzach hasło świąteczne sprzątanie. Będę wiedziała, że byliście ze mną do końca. Dziękuję bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych filmów, vlogów. Pa, pa!